O, mamy czerwiec. Ponieważ na koniec maja założyłem boiler, to proszę zobaczyć, autokonsumpcja skoczyła od razu, tam było wcześniej poniżej 40, 56%. To już jest bardzo dużo, bo jak słyszę, że ludzie mają po 20, to jest 56, tak? Dobra. Mój rachunek wynosi fizyczny do zapłacenia, bo co innego mówimy o rachunku, który otrzymujemy. Otrzymujemy rachunek, tak jak oni tu liczą, na 261 zł, ale do zapłaty, bo odliczamy z tego depozyt, zostało mi 105. 105. Normalnie płaciłem bez samochodu w zeszłym roku średnio po 350 zł, 350 do 400 za miesiąc. A tu mi wychodzi 105. W tych 105 zł, podkreślam, już w maju, w czerwcu, bo to już jest czerwiec, mamy prąd na cały budynek, mamy ciepłą wodę użytkową na całą rodzinę i mamy miesięczne jeżdżenie autem za 105 zł z VAT-em, tak? Za 105 zł.